Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani pełny portfel, to jest wygrana Michała. Pełny portfel jest numerem czwartym. Michał tam podał kilka numerków, była czwóreczka, więc wzięliśmy czwóreczkę. No a ja mam krzyżóweczkę całą. Dobra, także co, zaczynamy od drapeczki Michała. Michał, trzymaj mocno kciuki. Będziemy drapać pełny portfel Michałka. Jego wygrana. Także Michałku, dziękuję Ci, że wziąłeś udział. No i trzymaj teraz kciuki, żeby tutaj coś wpadło. Drapiemy. 15, 18, 24 i 16. Bierzemy się za drapanie. Co my tu mamy? Siódemeczka, oby szczęśliwa siódemka. 10, 23 obok, 17 obok, nawet po środku, ej, 8, 32, 13, dalej szósteczka, czwóreczka, numer zdrapki, 22, 3, dalej kochani 19, no też obok, 31, 28, jedyneczka, 23, 6. Michał, trzymaj mocno kciuki, korony szukamy. 33, 20, 27 i 29. Kurczę, teraz karty. Banknot i walizka. Konieczynka i diament. Dalej moneta i klucz. Moneta, diament. Moneta i walizka. Konieczynka i pierścionek. Tu mamy diament i klucz. A tu mamy pierścionek i klucz. No, to jeszcze szansa w trzeciej. Trzy takie same kwoty. 100 złotych.
5000, 50 tysięcy. Michał prosił, aby wszystkich pozdrowić widzów od niego. Także też to uczyniam. Pozdrawiam Was, kochani. I od siebie, i od Michała. 200, 150, 30. Dalej mamy 2 miliony po raz drugi. Michał, jest szansa na 2 miliony. 500. 100 zł po raz drugi i, kochani, 5000 po raz drugi. No niestety. Przykro mi bardzo, Michał, chciałam, dlatego prosiłam o wybranie jakichkolwiek numerków, żeby nie było na mnie. <laughs> Dziękuję Ci jeszcze raz za udział. Szkoda, że portfel jest pusty, a tak myślałam, że coś pobawimy się dalej. Dobra, to co? Teraz robimy sobie krzyżówkę. Zobaczymy, czy ta krzyżówka mi tutaj coś da fajnego, oby. Jak pogubię jakieś literki, to nie gniewajcie się, kochani. Drapka z numerem 22 i szukamy literki P. Tu mamy w bonusie gejsza, P nie ma. P mamy tu. Tutaj mamy P. Opad. Dobrze, czy jeszcze gdzieś? Nie widzę. Troszeczkę sobie powiększymy. OK. I dalej szukamy. <clears throat> Tutaj P nie widzę. Czy nie ma? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Nie ma. Czyżbym też miała pecha? <laughs> P jak pech. O właśnie. Tu mamy P. No to P tutaj nie zaszalało, ale tu żeby nie było. Albo się znać. A jest Neptun, widzicie? No coś czułam, że tak niemożliwe, żeby nie było. Chociaż jedna. Dobra, kolejna literka to literka O. No i szukamy. O, mamy. Opad. Mamy dog. Tu mamy opad, tu mamy opad. <laughs> Zobacz, opy, ady, opy, aty. Które jest prawidłowe? Dobra. Tu mamy tak, o. O wszystkie. Dalej mamy o.
Tu mamy O, tu mamy O. Dobra, dalej, kochani, dalej, dalej. Tu mamy O. Tu mamy sok, ocet. Dobrze, no dobrze. Kolejna literka to literka B. A zrobimy sobie jeszcze jedną B i R. Po dwie spróbujemy. Tu nie ma, tu szukamy. Mamy B, mamy R. Ta, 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 ta. Patrzę, patrzę i nie widzę. Dobra. Tu mamy R, tu mamy B, tu mamy R. Tu jest R. Tu mamy R. Tu mamy jeszcze gdzieś. Dobra, dalej. Tu mamy B, tu mamy R, tu jest R, mamy jar, tu mamy, dobrze, chyba wszystkie. Kolejne dwie literki to literka W i literka U. No, w bonusie nic nie daje. Dobra, W mamy, U mamy, mamy W, odwyk. No, to dobry pomysł, odwyk. Teraz tu U jest, W mamy, Neptun, trzecia, U mamy, Bóg, U, W mamy, tu mamy W, dalej, kolejne dwie to T i C, w bonusie nie ma nic, C mamy, T mamy, tu mamy T, Tu mamy C. I co? T i C. To wszystko. Dalej. Tu mamy taksi, a tu B było. Dobra. T, Neptun, Maca. Tu mamy T jeszcze. No i chyba to by było na tyle. A nie, tak. Dobra. Dalej. Mamy ocet. Tu mamy C. No tu C mamy. T jeszcze szukamy. Mamy T. Dobrze. Jakie będą następne dwie? To E i Z. W bonusie mamy E i mamy Z. Dobrze. Szukamy. E jest, Z, E. Tu mamy E. Tu mamy Z. Tu jest też. Dobra, kolejna. Mamy E. Mamy E. O, tu było T. Mamy E. Mamy Z. Tu mamy T. I co to wszystko? No nie widzę, a tu jeszcze Z mamy. Tu mamy E. Dobra, tu mamy E jeszcze. O, widzicie? No patrzę się na tą zdrapkę, normalnie te literki ich nie widzę. Tu jest E, tu jest E. Tu mamy Z. Tu mamy E. Tu jest E. Mamy Z. Mamy E. Mamy ocet, pierwsze słowo. Dobra, to chyba wszystko. Kolejne literki to L i X. Dobra, L nie mamy w bonusie, X też nie. Tu mamy L. Tu jest też. Jeszcze sprawdźmy. Mamy liga. Dalej tu jest L. Mamy L.
To by było na tyle. Jeszcze X-a szukamy. O, jest X. Wiedziałam, że go gdzieś go widziałam. Tu mamy L. Tu jest. Dobrze. No i ostatni rząd, kochani. Ostatni rząd mamy literki J i S. W bonusie jest J i jest S. Dobra, i szukamy tu. S mamy. Tu mamy S. No, to chyba tyle. Tu było T jeszcze. Tu mamy J. S jest. Tu mamy S, tu jest S. I kolejna. Tu mamy S. Tu było Z. Jest S, jest J. Tu mamy S. Tu mamy też. Tu mamy J. No i co? Cztery ostatnie literki. Kolejne dwie to literka D i literka A. No proszę, a dalej. Będziemy bonusa mieli, jak myślicie? Dobra, szukamy D i A. Tu mamy już opad. Tu mamy A. Tu mamy A, tu jest też, tu jest D i A. Zobaczcie. Mamy opad i opad. Fajnie. Tu mamy D, tu mamy A, tu mamy, tu jest D, tu jest D, tu mamy D. W było W, tak. Jeszcze gdzieś A i D. No nie ma, czyli tu mamy opad i opad. <laughs> Dobra. Dalej. D jest. A mamy. Tu mamy A, D, A. Tu mamy jazda. Słowo. Tu mamy A.
Tu mamy AS było, <laughs> ale pogubiłam. Dobra, tu mamy A. Tu mamy A. Mamy trzecie słowo, kochani, mamy wygraną zdrapkę. Mamy Alba, jazda i co? I aloes. No, to fajnie, tu mamy już 10 zł. No i świetnie. Chyba że się jeszcze literki znajdą, które pogubiłam. Dobra, tu mamy jeszcze A. I to tyle, ale 10 zł jest, to dobrze. Zdrapeczka nam się zwróciła. Tu mamy D. Tu mamy A. Tu jest A, tu jest A. Tu mamy też jar. To jest drugie słowo. Mamy ocet jar. Jeszcze tu mamy D. Tu mamy A, tu było O. Tu też było O. Dobrze. No to co? Ostatnie dwie literki będzie G, Y, Y i F. No dobrze. Y mamy. Tu mamy Y. F nie widzę. Drugiej mamy Y. Tu mamy F. Tu mamy Y. Tu mamy F. Ok, i co? I ostatnia. Tu mamy Y, Y, F nie ma. No to tak, no. Dyszka jest, tu było razy 1. No, stówki nie chcieli dać. Sprawdźmy kontrolne. Powinny być B, mamy B i mamy B. Dobra, czyli tu mamy 10 zł. No, ja wygrałam 10 zł. Michałek niestety nie udało się w jego zdrapeczce z numerem 4 wygrać nic. Także no przykro, przykro, szkoda, bo myślałam, że się pobawimy jeszcze trochę. Ale dobre i to. Ja się z Wami żegnam, kochani. Widzimy się w następnych odcinkach. No i do usłyszenia. No, miłego dnia życzę Wam. Buziaczki, pa kochani, pa pa.